Chciałbym być lekarzem dlatego, że powinien być jakiś specjalista w tej chorobie w Polsce.
I ty się tym zajmiesz.
Tak.
Każdy potrzebuje jakąś szansę, każdy, jeden dostaje większą, jeden mniejszą. Nie można dziecka przekreślać.
Zespół Recklinghausena to choroba genetyczna powodująca zmiany skórne, oczne, guzy wewnątrzczaszkowe i inne nowotwory o lokalizacji pozaczaszkowej, a także epilepsję i zmiany kostne. Jest nieuleczalna, możliwe jest jedynie leczenie objawowe.
Starałem się znaleźć miejsce, czas, w którym ja popełniłem błąd jakiś, gdzie ja o tym nie wiedziałem, że jestem chory. Dowiedziałem się dopiero, kiedy Grzesiu zachorował, znaczy kiedy u Grzesia zdiagnozowano chorobę. Miałem naprawdę taką straszną traumę, że przeze mnie, że to jest moja wina. Ja chodziłem do lekarzy, ponieważ mam zmiany takie naskórne różnego rodzaju i wszyscy lekarze, u których byłem, zarówno w dzieciństwie, jak i już w dojrzałym życiu, takim nastolatkiem, czy już po ślubie nawet, proszę się nie martwić, to trzeba tylko sprawdzać, żeby z tego się nowotwór nie zrobił. Byłem naprawdę u bardzo dobrych lekarzy nawet z dziedziny dermatologii. Tylko z drugiej strony, nawet gdybym wiedział, że jestem chory, no to pewnie dzieci bym nie chciał mieć, nie chciałbym ryzykować, ale z drugiej strony nie byłoby Grzesia, który jest wspaniałym dzieckiem, jest bardzo kochanym.
Jest pogodnym dzieckiem, raczej się nie przejmuje. Próbujemy mu wytłumaczyć, że ludzie mają gorsze problemy niż my.
Wyrosł mi na nerwie piszczelowym te nerwowłókniaki.
I co?
Jak dużo chodzę, to mnie boli pod kolanem.
No to zniknie, czy coś trzeba z tym zrobić?
Trzeba to zoperować.
Jest zajęty cały nerw w lewej nodze, ponieważ tak sądzimy, że w lewej, ponieważ te zmiany w lewej nodze są widoczne nawet bez specjalistycznych badań. Po prostu jest noga opuchnięta. Natomiast narzeka również na ból prawej nogi. Kiedy pojedziemy teraz na operację, profesor powiedział, że dokładnie zbada obie nogi, to również tą prawą, tą, którą sądzimy, że jest zdrowa, czy tam po prostu nie ma jakichś zmian również.
Każdy ma jakiś cel w życiu. No a my mamy przede wszystkim, żeby Grzesiu dobrze się rozwijał. Robimy wszystko, żeby był zdrowszy. No wiadomo, że z tej choroby się nie wyleczy, ale możemy mu pomóc, prawda?
Wiadomo, że zmiany będą cały czas wracać. Może być spokój, jest taka szansa. No ale generalnie zmiany nawracają. Nadciśnienie jako choroba współistniejąca. Problemy. Grześ ma delikatną wadę wymowy, natomiast niektóre dzieci mają bardzo, bardzo poważne wady wymowy.
Ten nowy rok, to co by się miało fajnego wydarzyć, żeby był...
Żeby mnie zoperowali, żebym powrócił do judo.
Teraz jest przerwa, ale mamy nadzieję, że wróci. Obiecał trenerowi, że zdobędzie złoty medal.
Noga jest mi bardzo potrzebna do judo.
Dlaczego?
Bo tam się na przykład używa nogi do przewracania na przykład, zakładania jakiegoś chwytu.
Musi być dobrze. Wierzymy w to po prostu, jeśli w tej chwili wyjedziemy na tą operację, jeśli Grzegorza zoperują, największych zmian nie będzie, ten największy problem zostanie zlikwidowany. Miejmy nadzieję, że ta choroba nie wróci, a jak wróci, to być może łagodniej. Być może za rok, za dwa będą już jakieś lekarstwa dostępne tutaj w Polsce. To jest profesor Wiktor Felix Mautner, który chce nam pomóc, który zoperuje Grzegorza. Grzesiu będzie mógł po tej operacji normalnie chodzić.